Jesteśmy dziś razem z Berylem na premierze najnowszego filmu Patryka Vegi pod tytułem Pitbull. Na pewno będzie bardzo gorąco, a my podejrzymy, jak wystylizowały się polskie gwiazdy i jaką biżuterię na tą okoliczność założyły. Klaudia, my dzisiaj rozmawiamy o biżuterii. Ty, jak wiem, kochasz biżuterię. Chcemy podejrzeć, co pięknego dzisiaj przygotowałaś.
O Jezus, dzisiaj dosyć skromnie, bo nie miałam na to czasu i powiem szczerze, chwyciłam tylko to, co miałam pierwsze pod ręką. Nawet szczerze mówiąc, nie do końca wiem, co to jest, a wiem, to jest apart.
Ale sroczka jesteś, czy nie?
Sroczka, bardzo sroczka, złoto świeci, musi się.
A czego brakuje? Co by się przydało?
Ale że w mojej szafie czy dzisiaj?
Jeśli chodzi o biżuterię.
W mojej szafie? Tak. Czego by się przydało? A diamentów nigdy za wiele.
Jeśli chodzi o fabułę, coś się szykuje?
No, coś się szykuje, ale to jeszcze trochę. To musi dojrzeć, bo na razie jest praca nad tekstem.
Trzymamy w takim razie kciuki i dzisiaj podglądamy trochę, jak gwiazdy wyglądają. Piękny garnitur widzę. O, jest, kochany, jak się cieszę. Coś wyjątkowego, coś znaczącego dla ciebie?
Wszystko coś znaczy, co mam, ale to są moje słodkie tajemnice.
Damian, blask jest od ciebie dzisiaj bijący. Ja oglądam dzisiaj detale, mnie interesują kolczyki, biżuteria, paznokcie. Pokażesz nam, co pięknego masz dzisiaj na sobie?
No, mam paznokcie.
Ale jak to się stało, że one ci nie pękły, że one takie są cudowne, one były...
Wiesz co, ja jechałem samochodem z Poznania tutaj, nie? I musiałem uciąć sobie kciuki. Zobacz, są przyklejone z powrotem, bo nie dałem rady po prostu tak, nie?
Ale ta stylizacja była dużo, dużo wcześniej i ty funkcjonujesz z tą stylizacją? Czy to jest spontaniczne?
No, od 11 rano, nie? No, ale jak tylko, wiesz, tylko to, ten wywiad będą następne, bo już dużo zrobiłem, no to idę do Rossmanna, kupuję nożyczki i wiesz, i ucinam to.
Dobra, powiedz nam jeszcze, co z tą biżuterią? Faceci noszą biżuterię, nie noszą, krępują się, nie krępują. Ty widzę, nosisz.
No, kolczyki, no to jest spoko, nie? No to jest ozdoba, nie? To nie ma już takiego czasy, że coś jest damskie, jest męskie, nie? To już jest dawno przeszłość, nie?
Pasę.
No.
A jeśli chodzi o zegarki, bransoletki?
No to spoko.
Bardzo piękna sukienka, wyjątkowa, cudowny kolor.
Czy miałaś coś wspólnego? Maczałaś paluszki w projekcie może?
Tak, to jest sukienka mojego projektu, specjalnie wykonana na tą premierę, a szyła ją moja koleżanka, która też pracowała na planie tego filmu, Joanna Gibzińska. Serdecznie pozdrawiam, cudowny talent.
Fenomenalna sukienka. Widzę, że talent artystyczny w tobie drzemie. Chciałam jeszcze podpytać o biżuterię. Czy nosisz biżuterię, czy lubisz? Bo dzisiaj się nie mogę doszukać. Być może nie pasowałoby przeładowanie do sukienki.
Te kolczyki dostałam na chrzciny, więc jestem raczej minimalistką i postawiłam dzisiaj na moją suknię, a nie na biżuterię.
Z jakiej postaci się możemy dzisiaj spodziewać, jeśli chodzi o film?
Oj, moja postać, moja bohaterka będzie miała wiele odsłon w tym filmie, więc na pewno Państwa zaskoczy i wzbudzi wiele skrajnych emocji. Tak jak Państwo widzą na głównym plakacie, <laughs> moja twarz. W ostatniej fazie moja bohaterka bardzo, bardzo się zmieni i mnie osobiście zrobiło jej się żal. Bardzo, bardzo żal.
Piękny zegarek. Kolekcjonujesz może zegarki?
Wiesz co, uwielbiam z gołym sercem, czyli z wnętrzem zegarki, więc owszem, nie mam ich za wiele, ale jakby tutaj chciał ktoś dorzucić. Dawid Czupryński, Dawid Czupryński Official, Instagram.
To jesteś otwarty.
Dogadamy się.
My dzisiaj trochę podpytujemy o biżuterię. Widzę, że tutaj jest się czym pochwalić.
No jest to taki akurat mój już pseudonim Łomb ze starego filmu Jak zostałem gangsterem. Po prostu przydomek się przyjął i tak każdy nazywa i dlatego stało Eł.
Ale nosisz go na co dzień, czy dzisiaj jest wyjątkowo założony?
Nie, na co dzień. Na co dzień już jest noszony, przyzwyczaiłem się do tej biżuterii.
A coś na rączce też błyszczy?
No, diesel. <laughs>
Gorąca premiera już za nami. Od 11 listopada film możecie obejrzeć w kinach. I mam nadzieję, że bardzo Wam się podobało, bo Beryl ma dla Was dużo soczystych, niesamowitych niespodzianek. Oglądajcie nas, kciuki do góry!